Ci, ci, ci.
Halo?
Dzień dobry, jest pani mąż?
Halo?
Jest pani mąż?
Jest.
Co poproszę go.
Mm, ale który mąż?
A to ilu pani ma?
No, chyba dwóch.
To niech pani da to do tego drugiego.
Dobrze. A jak mam mieć na imię?
Słucham?
Jak mam mieć na imię ten drugi mąż?
A skąd mam wiedzieć?
Jakby...
Ja to widzę jeszcze.
Mhm. To za zły numer, pani wybrała.
Powiedz, kurwa, dawaj go, bo kurwa towar.
Kurwa, dawaj go, albo nie, bo spierdalaj dziwko, nie?
Mhm, jasne.
No taka cwana, że jest?
Coś jeszcze?
Tak dużo jeszcze mam.
Powiedz, dawaj, bo towar nie wisi.
Ej, wisi mi chuj i co teraz?
Towar.
No to masz problem.
No ty też? I co, i co mam zrobić?
Uff.
Słyszałem, że dobrze minetki czaskasz.
To dobrze?
<laughs> Nie, to źle. Chyba że jesteś lesbijką, to będzie dobrze dla ciebie.
No może jestem.
Dychą sapiesz?
Dobra, dobra, dobra.